Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj taki materiał, powiedzmy sobie, jako odświeżenie informacji na temat tego, czego możecie się spodziewać na swoim egzaminie ósmoklasisty w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak i dwudziestym czwartym roku, jeśli chodzi właśnie o matematykę.
A po co mi ta matma?
Jakiś czas temu, a tak naprawdę to będą chyba jakieś dwa lata z tego co kojarzę, zrobiłem materiał na temat tego, jakie zmiany wam wprowadziło Ministerstwo Edukacji na egzaminie ósmoklasisty z matematyki. Materiał ma już z dwa lata. Nie ukrywam, że w sumie to ten materiał troszkę w ogóle zaczął tutaj całą przygodę, jeśli chodzi o ósmą klasę z matematyki na tym kanale. Ale troszkę czasu minęło i uznałem, że dla nowych tutaj roczników, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, myślę, że jesteście ciekawi, czy macie to samo, czy może coś się zmieniło, jak to wygląda i tak dalej. Dlatego dzisiaj taka odświeżona wersja tamtego materiału. Bo uwaga, mogę wam powiedzieć, po wszystkie zmiany, jakie zostały wprowadzone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, nadal w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak i czwartym roku również zostają bez zmian. Ale pozwoliłem sobie to troszkę tak uporządkować. W sumie to tak naprawdę w opisie tam w tym filmie wszystko jest zaznaczone, natomiast dobrze wiem, jak to jest z oglądaniem na YouTubie starych filmów sprzed dwóch lat. Koniecznie YouTube lubi takie filmy zawsze polecać, także uznałem, że zrobimy sobie dzisiaj po prostu małe odświeżenie. A dodatkowo również kilka tych egzaminów według tych nowych wytycznych już udało mi się przerobić na tym kanale. Z tego powodu wydaje mi się też, że wiadomo już tak naprawdę na sto procent rzeczywiście, czego możecie się nie spodziewać na tym egzaminie. Od razu na samym początku mam apel. To, że pewne rzeczy was nie obowiązują na waszym egzaminie ósmoklasisty z matematyki, to nie oznacza, że nie powinniście tego się nauczyć mimo wszystko. No może nie wszystkie tematy są bardzo istotne, które wypadły, więc o tym sobie również powiemy. Natomiast już mogę powiedzieć z autopsji, niektórzy z was, przez to, że niektórych rzeczy nie było na egzaminie za bardzo, to potem w liceum czy szkole średniej po prostu mają problem już w pierwszej klasie, bo mają zaległości właśnie z tych tematów, które nie obowiązywały na egzaminie, no bo po co się uczyć, nie? No dobra, no to lecimy z konkretami w takim razie, żeby nie przedłużać. Czy najważniejsze rzeczy, które odpadają na egzaminie E osiem w dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to po pierwsze system rzymski. I system rzymski to jest taki temat, wydaje mi się, że no powiedzmy sobie szczerze, że to jest akurat chyba jeden z tych tematów, gdzie rzeczywiście, załóżmy, jak się nie nauczycie w podstawówce i nawet później jakoś nie będziecie specjalnie do tego wracać, to nie ukrywajmy, że specjalnie wam się może to w życiu nie przydać. Teoretycznie, żeby nie było, w wymaganiach maturalnych teoretycznie obowiązują was również wszystkie wymagania, jakie macie w szkole podstawowej. Natomiast systemu rzymskiego chyba nigdy nie widziałem, żeby był wymagany na jakiejkolwiek maturze, a jest to bardziej ciekawostka, wydaje mi się, przyrodnicza, niż coś, co rzeczywiście wam się może przydać później w późniejszej edukacji. Jeżeli ktoś nie używa, wiecie, tego M D C i tak dalej przez pięć dziesięć lat, to i tak nie będziecie pamiętać, jak to się robiło za dziesięć lat. Jak będzie potrzeba jakiś wiek sobie odczytać w książce historycznej czy czymś takim, czy gdzieś na pomniku, no to myślę, że internet wam pomoże, nie?
System rzymski możecie sobie totalnie odpuścić, tego również nie ma na tym kanale, no może się na dwa tysiące dwudziesty piąty pojawi, no bo póki co nie było takiej potrzeby, jest to bardziej, mówię, ciekawostka przyrodnicza, przynajmniej według mnie. No dobra, czego jeszcze nie będzie? Nie będzie również N W W i N W D na egzaminie ósmoklasisty oraz również nie będziecie musieli, nie będzie takiej potrzeby, żeby rozkładać liczby trzycyfrowe i większe na czynniki pierwsze, tak? Czyli na przykład sto dwadzieścia cztery, no nie musicie umieć, tak, rozkładać, że na dwa, tu będzie sześćdziesiąt dwa, później na dwa, trzydzieści jeden. Takich rzeczy nie będzie na waszym egzaminie, natomiast możecie mieć rozkład liczby na czynniki pierwsze dwucyfrowe, czyli na przykład pięćdziesiąt jeden na czynniki pierwsze musicie umieć rozłożyć, czyli na trzy, tak, bo pięć plus jeden, bo to nie jest parzyste, to będzie siedemnaście, no siedemnaście to akurat na siedemnaście tylko i tyle, tak, czyli to jest trzy razy siedemnaście, to jest pięćdziesiąt jeden, jest to rozłożone na czynniki pierwsze. Także N W W, N W D nie i rozkładanie liczby na czynniki pierwsze tylko maksymalnie do, dwucyfr-, do dwucyfrowych. Natomiast, natomiast wiem, że N W W i N W D jest taką rzeczą, od której zazwyczaj zaczynacie szkołę średnią. No jest to taki temat, że nie każdy wie, po co to jest i nie każdy wie w ogóle, do czego to służy i tak dalej. No jakiś czas temu zrobiłem w tamtym roku bodajże materiał właśnie z N W W i N W D, także trzymajcie link do tego materiału. Na zaś, no do egzaminu nie potrzebujecie, natomiast tak naprawdę dodając na przykład ułamki do siebie, odejmując ułamki od siebie, to wy tak naprawdę korzystacie z tego. Często N W W i N W D robi się dość intuicyjnie w głowie nawet, niekoniecznie korzystając tam z tych wszystkich własności. Natomiast mówię, na egzaminie nie obowiązuje, natomiast nie jest to rzecz, którą bym omijał w ogóle. Raczej bym i tak się tego nauczył. Przynajmniej po egzaminie już, nie? Dobra, kolejna rzecz, która, która was nie obowiązuje, to wartość bezwzględna, czyli tak zwany modus liczby. Tak naprawdę w szkole podstawowej mieliście to bardzo po, na podstawowym poziomie w jakiś sposób przedstawione jako odległość liczby od zera na osi liczbowej. Natomiast, natomiast jest to taki temat, że trzeba będzie do tego wrócić. Wróćcie przynajmniej sobie do tego po egzaminie przed szkołą średnią, bo wartość bezwzględna to też praktycznie pierwszy semestr szkoły średniej. Także nie ma na egzaminie, ale polecam i tak się nauczyć. Kolejna rzecz, której nie będzie, to zadania kalendarzowe. No myślę, że tutaj nie ma potrzeby, żeby jakoś specjalnie na ten temat się rozwodzić. No kalendarz teoretycznie każdy ma w telefonie, natomiast no fajnie by było chociaż wiedzieć mniej więcej kiedy, który miesiąc ma ile dni i tak dalej, na jakiej zasadzie to w ogóle działa. Na maturze też to raczej nie będzie potrzebne, te zadania kalendarzowe, natomiast to bardziej taka wiedza życiowa, nie? Kolejnej rzeczy, jakiej nie będzie, to zadania z temperaturą, no to czyli jakieś tam, nie wiem, macie stopnie Celsjusza w nocy, w dzień, jakieś średnie, kiedyś były takie zadania, tego na egzaminie E osiem przez te dwa na najbliższe lata ma nie być. No co też takie życiowe bardziej sprawy, no fajnie by było wiedzieć, co to znaczy, że nie wiem, temperatura ma tyle w nocy, a tyle w dzień i w ogóle o co chodzi ze średnią. Natomiast no na egzaminie tego nie będzie. Kolejna rzecz to notacja wykładnicza, to już jest taki temat, powiedzmy sobie, z potęg. Służy ona do przedstawiania bardzo dużych lub bardzo małych liczb w jakiś taki przystępny sposób, a nie za pomocą na przykład trzydziestu ośmiu zer albo dwustu miejsc po przecinku, jeżeli mamy bardzo małą liczbę. To jest temat nie na egzamin ósmoklasisty przez te dwa lata, natomiast jest to temat, do którego bym wrócił, którego bym się nauczył chociażby po, bo również w pierwszej klasie, pierwszej klasie szkoły średniej ten temat do Was powróci i zdarza się również na maturze, że może być z tego też jakieś zadanie. Kolejna rzecz, której nie będzie, to mnożenie i dzielenie pierwiastków tego samego stopnia oraz wyciąganie i wciąganie czynnika z lub pod pierwiastek. Wow, dobra, to jest rzecz, która spowodowała to, że ostatnie dwa roczniki, które poszły do pierwszej klasy, to jest jakaś istna masakra, jeśli chodzi o pierwszą klasę, bo wy kompletnie przez to, że tego nie było na egzaminie, nie potraficie pierwiastków idąc do liceum. Czyli tak ogólnie, jeśli chodzi o pierwiastki i to, co możecie mieć z pierwiastków na egzaminie ósmoklasisty, to musicie znać podstawowe pierwiastki z liczb naturalnych, czyli z kwadratów liczb oraz sześcianów liczb. Czyli musicie wiedzieć, że pierwiastek ze stu czterdziestu czterech to jest dwanaście na przykład, że pierwiastek z dwustu dwudziestu pięciu to jest na przykład piętnaście. No nie, na przykład pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech, że to jest cztery. To musicie wiedzieć. I dodatkowo również musicie umieć szacować pierwiastki. Czyli musicie na przykład wiedzieć, że taki pierwiastek z siedmiu to to jest na pewno mniej niż pierwiastek z dziewięciu, który powinniście znać, który jest równy trzy, ale pierwiastek z czterech, który jest równy dwa, czyli taki pierwiastek siedem to jest dwa przecinek coś. Takie coś musicie umieć robić zarówno z kwadratowymi, jak i sześciennymi. Dodatkowo to, co musicie umieć robić, to na przykład szacować pierwiastek, załóżmy jak już mamy z siedmiu, ile to jest dodać pięć. Jaka to jest liczba? Mniej więcej. No i jeżeli już wiemy, że pierwiastek siedmiu to jest dwa coś, no to dwa coś plus pięć coś to będzie jakieś siedem coś. I to jest koniec. Nie ma nic więcej z pierwiastków, co możecie mieć. No może być ułamek pod pierwiastkiem, tak? szesnaście dziewiątych, że to są cztery trzecie, tak? No to takie jakby pierwiastki z jakichś ułamków, gdzie i licznik, i mianownik jest kwadratem, to też się może pojawić. Natomiast to jest wszystko, co możecie spotkać na egzaminie przez najbliższe dwa lata. No i pewnie część z was się bardzo cieszy, bo wiem, że raczej pierwiastki bym powiedział, no, bo pierwiastki ogólnie raczej <laughs> chyba nie są specjalnie przez was lubiane w szkole podstawowej, z tego co zauważyłem. Natomiast okej, tyle macie na egzaminie. Natomiast bardzo, ale to naprawdę bardzo polecam po egzaminie usiąść do tych pierwiastków porządnie i opanować to, co normalnie powinniście umieć robić. Czyli to, że jak jest mnożenie pierwiastków, to można to połączyć w pierwiastek z mnożenia i tak samo z dzieleniem, ale już z dodawaniem i odejmowaniem nie. Że jak macie niewymierność w mianowniku, na przykład dwa przez pierwiastek z pięciu, to jak się pozbyć tej niewymierności? Tu mam cały materiał już pod liceum na ten temat, są tam jeszcze zastosowania wzorów skróconego mnożenia, więc trochę ponad, natomiast pierwsze przykłady są z tak takiego podstawowego usuwania niewymierności z mianownika, tak? Że chodzi o to, że mnożymy to sprytnie przez jeden, czyli mnożymy i dzielimy przez pierwiastek z pięciu, bo to jest równe jeden, a jeden razy cokolwiek to jest ta sama liczba. Oczywiście bez skracania daje to dwa pierwiastki z pięciu przez pięć. Tego nie będzie na egzaminie, natomiast naprawdę fajnie by było po egzaminie nawet, żebyście do tych pierwiastków sobie wrócili. Tak samo przez to, że nie macie mieć nawet mnożenia czy też dzielenia pierwiastków przez siebie, to wyłączanie czynników przed znak pierwiastka również was nie obowiązuje.
A to jest naprawdę podstawa i fundament na szkołę średnią. Także okej, mamy z tyłu głowy, może do egzaminu niekoniecznie, ale po egzaminie albo i do egzaminu, słuchajcie, no ten egzamin nie jest chyba aż taki straszny. Jeszcze trochę czasu jest. Ci, co sobie rzeczywiście raczej te wszystkie zaległości, jakie ewentualnie znaleźli, e, ogarnęli, no to ja bym tu polecał rzeczywiście niektóre tematy sobie opanować. A mnożenie i dzielenie pierwiastków i w ogóle pierwiastki to przede wszystkim. No później to będzie masakra w szkole średniej. Jeżeli chcecie dobrze wystartować, to naprawdę polecam mieć opanowane pierwiastki. Kolejna rzecz, której nie będzie, to mnożenie dwumianu przez dwumian. No powiedzmy sobie szczerze, czyli możecie mieć ewentualnie na swoim egzaminie mnożenie dwumianu przez jednomian, czyli po prostu na przykład liczba a razy, nie wiem, dwa x minus a, tak? Czyli że każde z każdym trzeba tu pomnożyć. Natomiast nie będziecie mieli mnożenia nawiasu razy jakiś tam nawias na przykład, tak? Czegoś takiego już nie będzie. No to co? No to fajnie by było wiedzieć, natomiast będziecie mieli z tego powtórkę w liceum, więc teoretycznie, no to tak jak ze wszystkim, no to co wam odpadło, powinniście i tak mieć w szkole tej podstawowej, więc no to prędzej czy później trzeba będzie umieć. Kolejna rzecz, której nie będzie, to zadania geometryczne dowodowe. No to to powiedzmy sobie szczerze, okej, to jest takie ułatwienie. Zadania dowodowe również z geometrii nie obowiązują w ogóle na maturze przez najbliższe dwa lata, także w ogóle ta geometria jest dość mocno tutaj okrojona. E, jakby wy, jak już będziecie pisać maturę, no te zadania geometryczne i dowodowe, no będą jak najbardziej. Natomiast no tutaj ciężko mówić o jakimś przygotowaniu się po egzaminie. Wydaje mi się, że to rzeczywiście można sobie na później zostawić. To jest dość spore ułatwienie według mnie, bo wie-, wiem, że przez wielu nie, nie są lubiane te dowody, także tak. Kolejny temat, którego nie będzie, to cały dział kół i okręgów, czyli co to jest pi, długość okręgu, pole koła i takie różne tego typu rzeczy i tematy. To was w ogóle nie obowiązuje, natomiast też mi się wydaje, że fajnie by było chociaż troszeczkę liznąć tego tematu po egzaminie, żeby się później nie okazało, że wy o okręgu i kole to dopiero wiecie, no kurczę, <laughs> mając osiemnaście lat usłyszycie, nie? W szkole średniej, bo trochę głupio, no. Coś tam by wypadało wiedzieć, co to jest pi i tak dalej. Te tematy są u mnie na kanale. Dla ciekawskich tu trzymajcie link właśnie do koła i okręgu. Mówimy sobie, czym w ogóle jest pi, skąd to się wzięło. Wydaje mi się, że całkiem taki pełny, porządny, merytoryczny materiał mi wyszedł. Kolejna rzecz, której nie będzie, to jest rozpoznawanie kątów odpowiadających i naprzemianległych. Tak, to są te kąty takie, kiedy macie dwie proste, które są do siebie równoległe, no to wtedy na przykład ten kąt jest taki sam jak ten, to by były kąty odpowiadające, a ten kąt jest taki sam jak ten z kątów naprzemianległych. Czyli takich rzeczy nie będziecie mieli, no to już wam powiedziałem, więc już wiecie, no. Natomiast no, zostają wam oczywiście kąty na przykład wierzchołkowe, tak, czyli które mają wspólny wierzchołek i że są takie same, że to są takie same kąty alfa. Zostają wam również kąty przyległe, czyli że jak macie jedną prostą i teraz druga półprosta tworzy nam dwa kąty, to wiemy, że ten kąt i ten, one razem dają sto osiemdziesiąt stopni. Ogólnie wszystko o kątach, co musicie wiedzieć, jest na kanale. Zresztą w ogóle wszystkie linki do różnych materiałów macie na dole w opisie. Pod egzamin ósmoklasisty. Kolejna rzecz, której nie będzie, to cechy przystawania trójkątów. No to też mi się wydaje, że jest związane z tym, że nie ma dowodów geometrycznych, bo często W tych dowodach właśnie z cechy przystawania się korzystało. No ja gdzieś kiedyś tam w końcu zrobię pewnie na ten temat materiał, natomiast no właśnie to też, że nadal was to nie obowiązuje na egzaminie, w jakiś sposób mnie tutaj też no nie goni z tym materiałem. Kolejna rzecz, jakiej nie będzie, to obliczanie środka odcinka oraz długości odcinka w układzie współrzędnych, czyli jeśli chodzi o układ współrzędnych, to za dużo nie musicie wiedzieć, musicie wiedzieć tak naprawdę w ogóle jak się oznacza współrzędne w układzie współrzędnych punktów, tak, że x, y, jak się nazywają x, jak się nazywają y, co to jest początek układu współrzędnych, co to są punkty kratowe i chyba z grubsza tyle na tym egzaminie może być. Powiedzmy sobie szczerze, że w ogóle za bardzo zadań z tego tematu nie było przez najbliższe tamte trzy lata, które były, natomiast no teoretycznie coś się może pojawić. Nie ma być tylko długości odcinka i środka odcinka. Natomiast to zwykły Pitagoras, także nic specjalnie skomplikowanego. No i na koniec również zostały wam od-, okrojone troszkę ostrosłupy, bo jedyne zadania na objętość i pole całkowite, jakie możecie mieć z ostrosłupów, to są to ostrosłupy prawidłowe. W ogóle, jeżeli prawidłowe, to w takim razie czworościan foremny również mógłby się teoretycznie pojawić na tym egzaminie. Nie pojawił się dotychczas, natomiast w teorii może. Także tu ewentualnie trzymajcie link do materiału z czworościanu foremnego. No i to jest wszystko, co tak naprawdę was tu przez te dwa najbliższe lata nie obowiązuje na tym egzaminie. Jeśli chodzi o jakieś takie sprawy organizacyjne, jeśli chodzi o ten kanał, to oczywiście jakieś, jakieś materiały pod ósmą klasę jeszcze się będą pojawiać. Myślę, że spokojnie tutaj sobie zrobimy gdzieś porządny materiał na temat działania na liczbach ujemnych do waszego egzaminu. Myślę, że może zrobimy sobie coś dedykowanego dla proporcji. Myślę, że zrobimy sobie może coś dedykowanego dla prawdopodobieństwa i kombinatoryki, bo to was obowiązuje jak najbardziej. Gdzieś tam w międzyczasie jakieś arkusze jeszcze, których nie rozwiązałem, właśnie oficjalne z egzaminu ósmoklasisty również będę wrzucać, także bądźcie czujni. No i oczywiście szykujcie się na maraton dwa tysiące dwudziesty trzeci ósmoklasisty z matematyki. Jeszcze nie wiem, czy będzie w plenerze, czy będzie w domu, czy będzie jak, ale na pewno się pojawi, bo wiem, że chętnie sobie tutaj powtarzacie te przede wszystkim zadania otwarte przed tym waszym egzaminem. No, muszę wam powiedzieć, że w priorytecie teraz na tym kanale będą się pojawiać materiały dla maturzystów bardziej ze szkoły średniej, bo no nie ukrywajmy, tych materiałów pod ósmą klasę wydaje mi się, że te najważniejsze rzeczy zostały omówione tutaj rzeczywiście dla was i dla tych z was, którzy rzeczywiście tutaj w jakiś sposób czerpią z tego, co tutaj dla was robię, no wiedzę z tej matematyki, w jakiś sposób przemawia do was sposób, w jaki tłumaczę tą matematykę, no to uwierzcie mi, że no niektórzy z was teraz są w pierwszej klasie na przykład, a jeszcze inni w drugiej klasie szkoły średniej. Tamtego materiału z matematyki jest naprawdę troszkę więcej do opanowania niż w podstawówce, także kiedyś robić to muszę. Natomiast zawsze pamiętam o ósmoklasistach, także spokojnie. Jakieś sprawdziany na pięć, a może sprawdziany na sześć. O, dajcie znać w komentarzu, jakbyście woleli, żebym to nazywał, bo w sumie dla szkoły podstawowej spokojnie mogłyby być tak naprawdę sprawdziany na sześć z różnych takich tematów. Macie tu na chwilę na czarnym tle w ogóle te wszystkie zmiany, ten moje czerwone krzyżyki widziałem na wielu innych kanałach i stronach, które tak naprawdę były w opisie cały czas w tym pierwszym moim filmie, także nie ma za co.
<laughs> Pozdrawiam wszystkich, którzy korzystali właśnie z mojego materiału na temat tych zmian. Tutaj trzymajcie czarną planszę z tymi właśnie zmianami, jakbyście sobie chcieli zrobić screena i tak dalej, gdzieś wydrukować. Tak zawsze można obrócić kolory, jakby co. Udanego przygotowywania się do egzaminu ósmoklasisty i no co, do usłyszenia.
A po co mi ta matma?